Dobra, towerek. Podjeździk. Nie za długi. Przy końcówce trochę sztywniejszy. A już się kończy i zaczynamy zjazd. Tu po bandach trawersikiem. Taki stromy odcinek. Jedna banda, druga. I wyjeżdżamy na grań taką. Ślisko dosyć. Jedziemy sobie szczytem. I tu w prawo. Tu taki dosyć trudny zakręt nie wygląda, ale jest. No tu już zakręty z korzeniami. Tutaj też. Tu już to i hopka. Trochę miękko przed hopką, ale okej. I ostatnia sekcja. Tutaj dojeżdżamy do kładki. Hop, hop. I jesteśmy na końcu. Okej. Taki typowo endurowy odcineczek. A trasa Pina Flow. Jedziemy, zaczynamy bardzo łagodnym podjazdem. No i tu już zaczyna się z górki. Ziemia nasączona, jak gąbka. Słychać aż woda chopka. Jeden zakręt, drugi. O, jakieś gałęzie pospadały. O, banda. Ładnie trzyma się. Tu taki singielek pomiędzy jagódkami. Przejeżdżamy przez drogę i dojazdóweczka do drugiego segmentu.
Siodełeczko na dół i jedziemy. Przeskoczka, banda. O, ślisko, dohamowanie. Hopka jedna, druga, trzecia, ale jest <laughs> mega ślisko. I ostatnia przeskoczka. Dojeżdżamy przez strumyk i jesteśmy na końcu. No, okej. Wszystko.
Ale rower pływał.
Pływał, pływał. Było, było.
Tylko czułem tak.
Było czuć, a ten zakręt taki podługi, bez band te dwa to było ślisko, ale fajnie.
No.
Jedziemy. Longerek. Też chwilę pod górę. I zaraz ruszymy już na dół. Taki singielek, liści trochę, ale generalnie widać, gdzie jechać. Taki szybciutki singielek. Pierwsza hopeczka. No longer, bo dosyć długi. Jak na te warunki kilometr. Jest co jechać. No tutaj już taki krajobraz trochę górski. No i zbliżamy się, pierwsza przeskoczka i zaraz będzie druga. No tu jesteśmy na ostatniej sekcji. Trawersowa taka.
No banda. Z brzozy zeskok. O, jest ślisko. Ciężko jest wyrobić. Hopka, banda, przejazd przez drogę. Następna hopka. Ale tu tak naturalnie fajnie teren się układa. No, to... no i jesteśmy na dole. Bardzo przyjemna trasa. No, zaczynamy sarniaka. Ciemny, gęsty las. Podjazd do pierwszego segmentu zjazdowego. I na razie w miarę przechył ok. Ale końcóweczka sama podjazdu dosyć sztywna. No jesteśmy. Ok. No i już tu wyjeżdżamy na wypłaszczenie. I będziemy ruszać z górki. Pierwsza banda, szykanka w takim lesie. O, jedna hopka, druga banda przez pieniek. Znowu banda, hopka. Wow, to było ślisko. To było ślisko. I wjeżdżamy na łącznik podjazdowy. Jedziemy do góry. Takim trawersem.
A tu końcówka jest bardzo śliska, a moja opona za dużego bieżnika nie ma, ale dało radę. Jedziemy, polaneczka i pierwsza sekcja techniczna do góry. No, trzeba uważać się, pilnować, bo jest ślisko. Hopka, koromysło i zbliżamy się do ostatniej sekcji trawersa tak zwanego. Spróbujemy do góry. Ok. No, przejazd koło kamienia i ostatnia prosta. Hopeczką wyjeżdżamy na dół. Techniczna trasa. Dzisiaj ślisko, ale, ale przyjemnie. Można poćwiczyć trochę techniki. Jechać. Friduro Janusz. Lekkie zmiany na szczycie. Wycinka. A pierwszy zakręt dosyć trudny. No tutaj szeroko kolega posprzątał. Mocne dohamowanie. Hopka pierwsza, druga, z bandy wyskok i jedziemy do przeskoczki. Przeskoczka i hopa duża, przeskoczka.
No, tu taka dojazdówka. Przejazd przez drogę. Szykana. Dosyć taka zdradliwa. Hopka ostatnia. Banda i jesteśmy na dole. Elegancka. Szybka trasa. Duże hopki. Downhillowy charakter. Idzie się wylatać.